Dzisiaj w ramach cyklu Postaci Izraela, Postaci Ziemi Świętej, przedstawię Wam sylwetkę świętej Heleny, kobiety, która dzięki swojemu synowi, dzięki roli pierwszej damy imperium wyruszyła w pielgrzymkę do Jerozolimy i tam odnalazła miejsce śmierci i zmartwychwstania Pańskiego. Dane historyczne są dosyć skąpe i niewiele wiemy o jej osobie, natomiast pewne fakty, legendy, teorie przetrwały do dnia dzisiejszego i te informacje dla Was zebrałam i postaram się je przedstawić w przystępny sposób. Zapraszam do słuchania. Cześć, nazywam się Justyna Zeruk, a to jest podcast Po Izraelu. Jeśli interesuje Cię Izrael, planujesz podróż do tego kraju, a może po prostu lubisz słuchać ciekawych historii? Ten podcast jest dla Ciebie. Zapraszam do słuchania. Podcast po Izraelu, odcinek 16. Flavia Iulia Helena Augusta. Kim była? Jej wczesne lata życia nie są nam znane, tak jak i jej pochodzenie. Kłopotliwe też jest ustalenie jej daty narodzin. Przypuszcza się, że miało to miejsce pomiędzy 248 a 250 rokiem. Prawdopodobnie w miejscowości Drepanum, nazywane później Helenopolis w Bitynii na wybrzeżu Morza Marmara. Niewiele też wiemy o jej rodzinie i pochodzeniu. Z pewnością należała do niższych warstw społeczeństwa rzymskiego. Prawdopodobnie musiała zarabiać na życie, pracując w gospodzie. Przypuszcza się, że jej ojciec był właścicielem tejże gospody. To miejsce, gospoda, było odwiedzane przez legionistów i zapewne tutaj Konstancjusz Chlorus, przyszły rzymski cesarz, zobaczył po raz pierwszy Helenę. Najprawdopodobniej była jego konkubiną. Było to wówczas rozwiązanie powszechnie praktykowane, zresztą dzisiaj również. W niektórych źródłach pojawia się informacja, że byli małżeństwem, a gdy pojawiła się możliwość błyskotliwej kariery i Konstancjusz został ogłoszony cezarem, co miało miejsce w 293 roku, wówczas był zmuszony rozwieść się z Heleną lub co najmniej usunąć ją na bok, ponieważ ówczesną pierwszą damą miała zostać Teodora, pasierbica bądź córka cesarza Maksymiana. Źródła w tym wypadku podają różne wersje. W ten sposób Helena zniknęła na jakiś czas z kart historii, aż do momentu, gdy jej syn został cesarzem Bizancjum.
Helena została zapamiętana w historii głównie ze względu na swego syna. Konstantyn Wielki przyszedł na świat 27 lutego 272 roku. Był on owocem związku Heleny i Konstancjusza. Uważa się powszechnie, że był on inicjatorem sojuszu tronu i ołtarza pod znakiem krzyża. Warto też pamiętać, że to on edyktem mediolańskim zalegalizował chrześcijaństwo w 313 roku. Gdy jego ojciec, Konstancjusz Chlorus, zmarł w 306 roku, Konstantyn został obwołany przez wojska cesarzem. Po przyjęciu władzy obdarował matkę tytułami i zaszczytami. W 325 roku proklamował ją Augustą, najwyższym tytułem, którym mogły posługiwać się cesarzowe. Nadawał ją oczywiście obecnie panujący cesarz. I ten tytuł był zastrzeżony dla cesarskich żon, choć jak widzimy, w tym przypadku nie tylko. Historyk Kościoła Hermiasz Sozomen mówi, cytuję: Wizerunek jej odbijano na złotych monetach. Ponadto, otrzymawszy od syna władzę nad cesarskim skarbcem, korzystała z niej według swego uznania. Koniec cytatu. Jej imię Konstantyn Wielki nadał nie tylko jednej ze swoich córek, ale i dwóm miastom. Jedno znajdowało się na terenie Bitynii, o czym wspomniałam, miejsce, w którym Helena się urodziła, drugie w Palestynie. Helena miała jedynego syna, ale doczekała się aż 6 wnucząt. Zanim Helena udała się do Palestyny, z czego jest najbardziej znana i o czym najczęściej mówi się w kontekście pielgrzymki do Ziemi Świętej, otóż zanim to nastąpiło, na dworze miała miejsce tragedia rodzinna związana z osobami Kryspusa, syna Konstantyna i jego macochy Fausty. Ponoć wmieszana w nią była Helena. Fausta miała oskarżyć Kryspusa o próbę uwiedzenia jej. Dlatego też Konstantyn wydał na nią wyrok. W związku z tym Kryspus został zgładzony w Puli w 326 roku. Wkrótce również sama Fausta została uduszona w łaźni z rozkazu męża. Za decyzją Konstantyna miała stać Helena, która obwiniała Faustę o śmierć swojego ukochanego wnuka. Albo też wyszło na jaw, że romans pomiędzy Faustą a Kryspusem był faktem i Konstantyn nie mógł tego wybaczyć żonie. Jak rzeczywiście to wyglądało? Jakie były przyczyny tragedii? Jaki udział w tych wszystkich wydarzeniach miała matka Konstantyna? Czy niechęć Heleny do Fausty wiązała się z tym, że żona Konstantyna była przyrodnią siostrą Teodory, dla której Konstancjusz Chlorus porzucił wcześniej Helenę?
Jest jeszcze inna teoria mówiąca o tym, że być może Fausta była w ciąży ze swoim pasierbem, z Kryspusem i miała usunąć ciążę na żądanie Konstantyna. Natomiast Kryspus został wygnany i na owym wygnaniu miał popełnić samobójstwo. Podczas próby aborcji, w czym prawdopodobnie Fauście pomagała Helena, Fausta zmarła. Więc być może to była śmierć przypadkowa. Jak było naprawdę, nie wiemy. W każdym razie była to ogromna tragedia dla cesarskiej rodziny. I po tych wydarzeniach właśnie Helena udała się do Jerozolimy. Tak naprawdę to nie wiadomo, kiedy nastąpiło jej nawrócenie. Wiadomo jednak, że Helena zaangażowana była w sprawy związane z życiem Kościoła, o czym szczegółowo pisze Euzebiusz z Cezarei. Helena, dysponując znacznymi środkami i angażując się w działalność fundacji, stała się zapewne wzorem dla kolejnych cesarzowych. Przypisuje się jej ufundowanie następujących świątyń: Bazyliki Narodzenia Pańskiego w Betlejem, Bazyliki Grobu i Zmartwychwstania w Jerozolimie oraz Kościoła na Górze Wniebowstąpienia Pańskiego, czyli na Górze Oliwnej. Za tymi fundacjami w rzeczywistości stał jej syn, a święta Helena miała dokonać jedynie pewnej inspekcji prac prowadzonych przy budowach tych obiektów. Jednak późniejsza tradycja zapomina o roli Konstantyna i przypisuje tę rolę jego matce. Helena miała być wzorem do naśladowania w sferze religijności. W żywocie Konstantyna biskup Euzebiusz z Cezarei napisał, i tutaj cytat: Przy okazji objazdu, jaki uczyniła po prowincjach wschodu, w całym splendorze władzy cesarskiej wyświadczyła niezliczone dobrodziejstwa zarówno całym wspólnotom mieszkańców miast, jak i pojedynczym ludziom, którzy do niej przychodzili. Gestem szczodrej prawicy także żołnierzom rozdała hojne dary. W sposób szczególny obdarowała zaś ubogich, nagich i pozbawionych opieki. Wybawiła ciemiężonych niesprawiedliwie przez silniejszych. Niektórych jeszcze wezwała do powrotu z wygnania. Koniec cytatu. Trzeba pamiętać, że święta Helena nie była pierwszą kobietą z rodziny Konstantyna, która pojechała do Palestyny. Eutropia, matka Fausty, była już w Jerozolimie, zapewne po to, aby czuwać nad realizacją planów cesarza. Helenie przypisuje się odnalezienie rzeczywistego grobu Chrystusa i krzyża. W związku z tym nazywa się ją niekiedy pierwszym archeologiem.
Po zburzeniu pogańskiej świątyni zbudowanej przez Hadriana podniesiono kamienne płyty, usunięto gruz, ziemię, aby zlokalizować święte miejsca. Pewien człowiek, judeo-chrześcijanin, który przebywał w Jerozolimie, przedstawił dokumenty wskazujące na umiejscowienie groty uznanej za grób Jezusa. To wtedy też odkryto trzy drewniane krzyże oraz tabliczkę z napisem Jezus z Nazaretu, król żydowski, tak zwany titulus, oraz autentyczne gwoździe. Nie było wiadomo, który z trzech krzyży należał do Chrystusa. Jak rozwiązano tą zagadkę? Tak naprawdę to nie wiadomo, ale w historii Kościoła napisanej przez Sokratesa Scholastyka w IV wieku jest opisana historia tego, jak matka cesarza Helena odnalazła krzyż Chrystusowy. Otóż gdy w dawnym kamieniołomie oczyszczonym z nawarstwień odnalazła trzy krzyże i nie było pewności co do tego, który z nich jest poszukiwanym krzyżem Chrystusa, poprosiła Boga o znak i otrzymała go. Jaki to był znak? Otóż pewna kobieta bliska agonii z rozkazu biskupa Makarego otrzymała błogosławieństwo krzyżem. Biskup ten wierzył, że kobieta wyzdrowieje, jeśli dotknie tego świętego krzyża. I rzeczywiście tak się stało. Kiedy przynoszono jeden po drugim krzyże, które nie były krzyżem Chrystusowym, kobieta w dalszym ciągu była bliska śmierci. Jednak gdy wzniesiono trzeci krzyż i tym krzyżem udzielono błogosławieństwa, kobieta nabrała sił i całkowicie wróciła do zdrowia. W ten sposób właśnie zostało odnalezione drzewo Krzyża Świętego. Fragment tego krzyża wraz z gwoździami Helena odesłała swojemu synowi. Jeden z gwoździ użyto do wykonania uzdy, a drugi do wykonania hełmu Konstantyna. Przy tej okazji warto powiedzieć o relikwiach. Czym są relikwie? Otóż z łaciny to pozostałości czy też resztki. Są to szczątki ciał osób świętych lub przedmioty z tymi osobami związane. Kult relikwii jest rozpowszechniony zarówno w Kościele katolickim, jak i prawosławnym. I teraz tak, mamy relikwie pierwszego stopnia. Jest to na przykład krew, kości, włosy, paznokcie danego świętego. Relikwie drugiego stopnia to są przedmioty, które miały bezpośredni kontakt ze świętym. Zazwyczaj są to przedmioty użytku codziennego, takie jak ubrania, modlitewnik, pościel, tego typu rzeczy.
I relikwie trzeciego stopnia, które powstały poprzez dotykanie relikwii pierwszego lub drugiego stopnia. Także jeżeli na przykład modlitewnik został dotknięty przez świętą osobę, no to jest on uznany już za relikwię. Jednak to się zmieniło w 2017 roku, to znaczy te ustalenia. Kongregacja do spraw kanonizacji zniosła relikwie trzeciego stopnia. Można o tym szerzej przeczytać w instrukcji Relikwie w Kościele, poświadczenie prawdziwości oraz przechowywanie. Niemniej jednak w zamierzchłych czasach tych relikwii trzeciego stopnia było bardzo wiele i nawet dzisiaj relikwii Krzyża Świętego jest ogromna ilość na całym świecie, ale nie znaczy to, że to są części tego prawdziwego krzyża, na którym zmarł Chrystus, a jedynie mogą to być właśnie części, które w jakiś sposób miały kontakt, w jakiś sposób dotknęły tego prawdziwego krzyża. Kiedy Helena odnalazła drzewo krzyża, podzieliła je na trzy części. I tak jedna została w Jerozolimie, drugą wysłano do Rzymu, a trzecia została przekazana do Konstantynopola. Szerzej o tym, co stało się z relikwiami Krzyża Świętego, można przeczytać w artykule, który podlinkuję do odcinka tego podcastu. W Polsce natomiast należy pamiętać o tym, że relikwie Krzyża Świętego znajdują się w klasztorze na Świętym Krzyżu w Górach Świętokrzyskich. Do 1991 roku relikwie Krzyża Świętego znajdowały się też w Lublinie, w kościele Dominikanów. Natomiast w tym 1991 roku zostały skradzione i po dzień dzisiejszy nie wiemy, co się z nimi stało. Wróćmy jednak do Jerozolimy i do Bazyliki Grobu Pańskiego. Jej budowa trwała 10 lat i nie była to jednolita budowa. Składała się z czterech części. Fasada była zwrócona na wschód, a wchodziło się do bazyliki główną ulicą rzymską Cardo. I tutaj koniecznie przy tej okazji trzeba wspomnieć o mapie z Madaby, która znajduje się w Jordanii. Jest to mapa powstała na podłodze kościoła świętego Jerzego w Madabie Właściwie to jest mozaika podłogowa. Pochodzi ona z VI wieku i wyraźnie widać, że koniec Kardo, koniec głównej ulicy w Jerozolimie z czasów bizantyjskich prowadzi bezpośrednio do Bazyliki Grobu i Zmartwychwstania Pańskiego. Podczas budowy zmieniono otoczenie kaplicy grobu, budując ogromne mauzoleum nazywane Anastazis, czyli Zmartwychwstanie. W pobliżu utworzono też mauzoleum, siedzibę biskupa, gdzie znajduje się dzisiejszy klasztor Franciszkanów. Grób znajdował się w bazylice, natomiast Golgota była na wolnym powietrzu. Bazylika była ogromna, bo pięcionawowa. Konstantyn zdecydował, by na miejscu śmierci i zmartwychwstania Pańskiego powstała godna potęgi cesarskiej wielka i bogata świątynia, chroniąca to najświętsze dla chrześcijan miejsce. Dokładne informacje na ten temat możemy znaleźć właśnie w przekazie Euzebiusza z Cezarei pod tytułem Życie Konstantyna. Ta wyprawa Heleny do Jerozolimy i budowa sanktuariów w Ziemi Świętej dała początek innym pielgrzymkom. Pielgrzymi wyruszali trudną i długą drogę, aby stanąć w miejscach świętych. Niektórzy zostawili pisemne świadectwa o tych wydarzeniach i dzięki temu możemy dzisiaj odtworzyć to, jak w czasach bizantyjskich, w czasach późniejszych wyglądała Bazylika Grobu i Zmartwychwstania Pańskiego oraz inne świątynie znajdujące się na terenie Ziemi Świętej. Wróćmy jednak do postaci Heleny. Otóż, jak zauważyliśmy, Euzebiusz z Cezarei wypowiadał się o niej bardzo pozytywnie. I wiemy, że cesarzowa osobiście kontaktowała się z ludźmi poświęconymi służbie Bożej. Nie wszyscy jednak zdobyli jej uznanie. Otóż podczas wizyty cesarzowej w Antiochii miejscowy biskup Eustacjusz nie oddał jej należytego szacunku. Niedługo potem na synodzie w Antiochii ten brak okazanego szacunku Helenie był jednym z argumentów, w związku z którymi Eustacjusz został pozbawiony godności biskupiej. W źródłach historycznych wielokrotnie mówi się o Helenie jako o kobiecie pobożnej i bogobojnej.
Tak naprawdę nie wiadomo, kiedy nastąpiło jej nawrócenie. Być może jej zwrot ku chrześcijaństwu miał miejsce w okolicach 313 roku, czyli wtedy, kiedy został wydany edykt mediolański. Pewne jest, że w momencie, kiedy wyruszyła do Jerozolimy, była już chrześcijanką. Wiadomo, że sympatyzowała z męczennikiem Lucjanem, który był nauczycielem Ariusza. Stąd też przypuszcza się niekiedy, że sama skłaniała się ku arianizmowi, który został uznany za herezję. Tak jak nie wiadomo, kiedy urodziła się dokładnie Helena, tak też nie wiadomo, kiedy zmarła. Otóż przypuszcza się, że jej śmierć miała miejsce pomiędzy rokiem 328 a nawet 337. Ponoć zmarła w wieku około 80 lat. Na pewno znika z wizerunków na monetach wiosną 329 roku. Nie wiadomo też, gdzie została pochowana matka Konstantyna. Przypuszcza się, że jej szczątki zostały pochowane w Rzymie, w mauzoleum znajdującym się przy antycznej Via Labicana. W mauzoleum, które znajdowało się nieopodal kościoła pod wezwaniem świętych Marcelina i Piotra. Przypuszcza się, że Konstantyn przygotowywał to miejsce dla samego siebie. Nie jest jednak wykluczone, że szczątki Heleny zostały jakiś czas później przewiezione do Konstantynopola i pochowane w mauzoleum Konstantyna Wielkiego. Co ciekawe, to nie żona, a matka Konstantyna Wielkiego odgrywała u boku swojego syna tak naprawdę rolę pierwszej damy imperium. Pielgrzymom, którzy wyjeżdżają do Ziemi Świętej, Helena kojarzy się z tą kobietą, która odnalazła krzyż. Tak też jest przedstawiana w sztuce. Kojarzy się też z kobietą, dzięki której powstały pierwsze bazyliki. Bazylika Bożego Narodzenia, Bazylika Grobu i Zmartwychwstania Pańskiego, czy też jako fundatorka kościoła, który znajdował się na Górze Oliwnej, jednak nie zachował się do naszych czasów. Losy Heleny są ściśle związane z dziejami chrześcijaństwa, mimo że tak właściwie to ze źródeł historycznych wiele o niej nie wiemy. Kiedy będziecie w Ziemi Świętej, w Jerozolimie, w Bazylice Grobu Pańskiego, znajdziecie tam kaplicę Świętej Heleny, a poniżej grotę, kaplicę Odnalezienia Krzyża, gdzie znajduje się pomnik Świętej Heleny, pomnik z brązu przedstawiający sylwetkę matki Konstantyna, która swoimi ramionami obejmuje krzyż.
Premiera tego odcinka ma miejsce, gdy w Kościele katolickim zaczyna się Triduum Paschalne. W tym okresie przeżywamy mękę, śmierć i zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. Dziś miejsce tych wydarzeń, Golgota i pusty grób, znajdują się w obrębie Bazyliki Grobu Pańskiego. Z tym miejscem łączy się też postać Heleny, świętej Heleny, matki Konstantyna Wielkiego, tej, której tradycja przypisuje odnalezienie krzyża. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego o świętej Helenie. Tradycyjnie zapraszam do kontaktu. Jeżeli macie jakieś uwagi, sugestie, proszę, dajcie mi o tym znać. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia w następnym odcinku.